A tu jesteśmy w Skanawie. A tu Kaja. Czekaj. No więc to jest cmentarz w Przydonicy i tu jest Józef Małek, to jest mamy brat leży. Tu jest mamy brat leży <clears throat> na tym cmentarzu. Tu Józef Sadłoń i Ludwika Sadłoń, to ciotka i wujek, ale to są z ojca strony, to są z ojca strony Sadłoń, Sadłoń Józef i Sadłoń Ludwika. Tak. O, ta ciotka, się zacięłam coś. Czekaj, a tu jest ten kościół, jakbyś ty kiedyś, bo już wybudowali tu za tym kościołem, to wybudowali nowy kościół, a ten jest w środku odremontowany, bo tam jest cały z drewna, ani jednego nie ma gwoździa. W środku są takie namalowane, piękne, piękne są namalowane obrazy, no religijne oczywiście w tym kościółku. No i akurat nie mogłam, bo chciałam pokazać dziecice i nie weszłyśmy, bo było zamknięte, bo tam remont się odbywa. Ale kiedyś chciałabym z tobą pojechać i żebyś zobaczyła koniecznie, może już do tej pory ten remont się skończy, i koniecznie musisz zobaczyć tak piękny kościołek, a tam 100 metrów, czy może wcześniej 50 metrów za tym kościołem jest wybudowany nowy kościół. A to już jako zabytek.
A tu właśnie, tu to wybudował mojego taty ojciec. To mój dziadek, tak. To mój dziadek wybudował szkołę dla przydonicy, dla tych ludzi tam w górach, w tych paryjach za Nowym Sączem, nie? Wybudował szkołę. On był właśnie, ten dziadek był nieślubnym dzieckiem hrabianki, pod którą podlegały wszystkie tamte ziemi koło Nowego Sącza w górach, te to ziemie pod nią podlegały. I ona miała to nieślubne dziecko, to znaczy mojego dziadka. Ona Sadłoń. Sadłoń i dała synowi Sadłoń, no bo syn jej, nie? Tylko paniński, ale ona nazwisko dała swoje Sadłoń. Tak, tak. Nieślubnego i dała na wychowanie do chłopki takiej tam w Przydonicy. I ona chowała. I po 20 czy 30 latach, już nie pamiętam, ona umiera, jest ciężko chora, umierająca i wysyła konie właśnie do tej chłopki, żeby syn przyjechał, bo on już miał wtedy chyba 20 czy 30 lat, już nie pamiętam, i żeby przyjechał do niej, bo ona mu chce to wszystko zapisać, te całe pola, te góry, to wszystko. No, a przyjechały konie po niego, a on powiedział, że nie, nie ta matka, która urodziła, a ta, która wychowała. I nie pojechał do niej. Ale mimo wszystko ona, ta hrabianka, zapisała jemu, bo nie miała ani dzieci, ani nie wyszła za mąż już nigdy, i zapisała wszystko dla niego. A on, ponieważ był wychowywany między tych chłopków, roztropków, to on widział to życie biednych ludzi, bo ona nie znała, nie, bo tyle należało do niej tej ziemi, także ona nie wiedziała, co to znaczy, wiesz, biedną być. A on żył wśród tych biednych ludzi. I jak dostał tą ziemię, to zaczął właśnie rozdawać ludziom. To tamtemu sąsiadowi kawał, to tamtemu i kawał pola, to górki, to pagórki, to tego tu. I kazał zbudować szkołę dla dzieci. Właśnie kazał zbudować szkołę. I to jest właśnie ta szkoła, część, bo tak to ona była większa, ale już zaczęli burzyć. Tu jest jeszcze dalej kawałek też, o. Ale zaczęli burzyć, bo tu sklep już postawili. Ale tu państwo, co się stało, nie wiem, kto to był taki mądry nawet, że kazał zostawić jako skansen, czy jak to się nazywa, no, jako historia właśnie to, ten kawałek domu. I tu właśnie zrobiłam sobie, po tylu latach zrobiłam sobie, i to mój dziadek to wybudował.
I on właśnie rozdał tym ludziom tę ziemię, to wszystko, także no, z rodziny Sadłoniów to było no, bardzo głośna taka rodzina i słynęła, był bardzo dobrym ojcem, bardzo dobrym tam, może nie wiem, czy był sołtysem, czy nie, ale takim gospodarzem na kilka tych wiosek, bo on porozdawał tą ziemię i on był bardzo uczynny i dobry dla ludzi, a zwłaszcza biednych. Biednym pomagał bardzo. I miał też syna, a to był wujek, a mojego taty brat. I Niemcy, jak wojna była, druga wojna światowa, to Niemcy zabrali go tam no, na roboty, do obozu, tak. Zabrali do obozu i on tam ileś był, też już nie pamiętam dokładnie, ile był, ale był i jak już prawie był bardzo ciężko chory, to go z powrotem oddali ojcu, temu właśnie dziadkowi mojemu Sadłoniowi, oddali, przywieźli go do domu, no i do łóżka włożyli, no i dziadek miał nadzieję, że na pewno wyzdrowieje, bardzo kochał go. On chyba miał na imię, nie wiem, czy nie Ludwik, czy jakoś. W każdym razie bardzo kochał dziadek tego syna. I po miesiącu czasu dziadek wchodzi do domu, a tata klęczy przy łóżku właśnie swojego brata i jak on miał na imię? Nie mogę sobie przypomnieć, jak on miał na imię. No ale sobie może przypomnę. Ludwik, a może Ludwik, już nie wiem. No i przychodzi, wchodzi dziadek z pola, a tata klęczy, świeczki się palą. I co ty, Józek, robisz? Pyta się dziadek do mojego taty. A tata odwraca się, mówi: cicho, Franek, Franek umiera. Franek ma na imię. <laughs> Se przypomniałam, no. Cicho, mówi, Franek umiera. No i a tata mówi tak. I obydwa chrapli w jednej sekundzie. Jeden i drugi. Ten spadł na ziemię, chrapnął i obydwa równocześnie, mówi, a ten w łóżku. Obydwa umarli, temu pękło serce za synem. No, strasznie, no mówię ci. Takie opowiadanie, no tata mi to opowiadał, ale takie piękne opowiadanie, bo to byli bardzo wartościowi ludzie właśnie z Nowego Sącza, Sadłonie, bardzo, bardzo warto, nie z Nowego Sącza, tylko koło, no bo to za Sączem dopiero. Bardzo, bardzo zacni ludzie, bogaci i dobrzy, o dobrym sercu. Mam nadzieję, że ja też taka chyba. Ja staram się być sprawiedliwa, to chyba mam po dziadkach. Staram się być prawdomówna i sprawiedliwa. Tak, jakbym coś dawała, czy tego, to bym chciała bardzo sprawiedliwie wszystko, nikogo nie skrzywdzić.
Ale to znowu, a grobowce te? Te Sadłoniów grobowce. To jest cmentarz, cała rodzina Sadłoniów i Małków. No, mojej rodziny. To cały cmentarzek mały, <laughs> ale no taki spory trochę, ale wiesz, że to jest cała rodzina na tym cmentarzu. Mówię ci, że ja za późno wieczór, 5 była, jak mnie Paweł zawiózł, już było ciemnawo się robiło. Ale pojadę kiedyś, jak dożyję, to pojadę po to, żeby nad każdym grobem tam chociaż jednego kwiatka dać, bo to wszystko to rodzina. Wszystko. Nie to, to jest tu papież nasz był w starym, to jest Stary Sącz, tak? A później na grobowce, to jest cmentarz ten właśnie w starym. Nie, to jeszcze, to jest papież był tu, a tu ja miałam wesele, o tu bawiłyśmy się z Tadziem, z ojcem i tu ten dom stoi, mama sprzedała, bo to był nasz dom. Tak, ja tam tu mieszkałam, tak. Tu, a tu był sklep na dole, gdzie tu są te deski takie, sklep i ja tu sprzedawałam. Tata miał sklep. A, 17, 18. Mhm. No, tu cały czas. A, to są kwiaty, które dałam Teresie. Za to, że nas przyjęła, woziła tak tym autem wszędzie, zwiedzałyśmy. O, to właśnie, to wszystko. To jest Józef Małek, to jest mamy mój brat. Mamy mój brat, a drugie jeszcze, tamte zdjęcie, a tu Józef Sadłoń, Ludwika Sadłoń, no to ciotka, wujek. To jest ze strony ojca Sadłoniów. I jeszcze nie ma już więcej, nie zrobił mi. Aha, ten kościółek. O, w tym kościółku bym tak chciała, żebyś ty, mówię ci, może Bóg mi da, że będę żyła, to cię koniecznie muszę wziąć, bo tam są, mówię ci, góry i góry i pagórki i paryje takie i góry, że to się w głowie nie mieści, jak tam ludzie cokolwiek budują, wiesz? No, to się w głowie nie mieści. No, aha, no tylko tyle, tak. No. Tak, w sklepie ta pani, to właśnie poszłam. I poszłam do sklepu do tej pani, bo to przecież tyle lat ja nie byłam, z 60 lat czy 70 i tego jeżdżę. I zapytałam się tej pani, że czy zna właśnie rodzinę Sadłoniów, że ja pochodzę z tej rodziny Sadłoniów i że tu mój dziadek wybudował szkołę. I czy ona wie o czymś takim i gdzie to jest ewentualnie, bo ja się już tyle 70 lat nie była, więc nie wiem, nie pamiętam dokładnie. A no i ona wtedy wyszła ze sklepu i pokazała mi, proszę panią, to jest tu i tu, gdzie pani stoi, mówi, przecież to jest ten sklep, to tu była też szkoła, to, tylko że zburzyli kawałek i zrobili sklep dla nas, a szkołę dali dalej tam na dół.
Na dół wymurowali nową, wiesz, jeszcze za komuny, nową szkołę. No, a to i tak trafiłam dobrze, że się pytałam, bo sobie w sklepie baba to pewnie będzie wiedzieć, nie? Co się tu dzieje. Tam kolejek nie ma, nie? Bo to paryje takie, że ja się aż dziwię, że ja chyba dlatego takie nogi trochę krzywe miałam, bo musiałam się dobrze opierać na tych nogach, <laughs> żeby po tych górach i po tych paryjach chodzić. No. Także, że no niesamowite. No, jest pięknie opowiadanie to naszej rodziny i to dobrze i niech trwa to jak najdłużej. Jakąś książkę, a już nie pamiętam, wiesz co. A opisane o sadłoniach, o tym, tak, tak, była jakaś książka. Gdzieś ją miałam, ale widzisz, może została na ranczo, ale gdzieś ją miałam, bo było opisane też o tym. Tak, o sadłoniach i o małkach chyba. Już nie pamiętam, tyle lat. No. Ale to jest bardzo ważne i to warto wiedzieć. I musisz tam pojechać, żeby nie wiem co. Weźmiemy cię z ojcem, tylko dorwemy pieniędzy, a może wygrą. <laughs> To pojedziemy, bo na razie to cienko, cienko widzę tu. No. Że tu powinna być tablica napisana na tej szkole, na tym właśnie, że to zrobił, taka tablica. Mamy nadzieję, że to państwo zrobi, nie? Bo jak zrobili taki skansen z tego, no to powinni napisać, że to Sadłoń zrobił, jak miał Jan chyba, Jan Sadłoń miał na imię chyba, że to dziadek, no, budował, dał to prywatnie, za darmo dla ludzi, dla dzieci biednych ze wsi, żeby się uczyły. Więc jaki mądry chłopak był, nie? <laughs> Mimo że hrabianki. <laughs> Ale o dobrym sercu, no. Dobra. Także myślę, że tu kiedyś napiszą tablicę. No i to zabronili burzyć, że już nie wolno zburzyć, to ma być, bo to jest, no, jak to się nazywa, historyczny, obiekt historyczny, tak, i nie wolno burzyć. No, chociaż tyle zostawili, Boże, że ja zdążyłam jeszcze zobaczyć, jak ja się cieszę, matko. No, no, to by było chyba.